Let's go, motherfucker, бля.
Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy lampę olejową. Będzie nam potrzebne 200 ml wody, 1 litr oleju, barwnik spożywczy ze strzykawką i tabletka musująca. Teraz wlewamy 200 ml wody. Teraz 200 ml oleju, litr Teraz dodajemy barwnika spożywczego. I na końcu magnes. I teraz się powoli będzie robić.